Dla nas jest to naprawdę przełomowy, kolejny przełomowy moment. Wczoraj obchodziliśmy 10. urodziny istnienia firmy, więc cieszymy się, że związek, w którym jesteśmy od samego początku, przedłuża z nami umowę, a więc tylko się cieszyć. Dużo się działo, myślę, że materiał na dobrą książkę albo na film, ale najważniejsze jest to, że wraz z naszym rozwojem rozwijają się również trenerzy, rozwijają się kluby, rozwija się związek, a więc naprawdę, tak jak już powiedziałem, trzeba się tylko z tego cieszyć.
Nowe obszary współpracy, wideoanaliza, więc pewne novum, które coraz bardziej wchodzi w codzienne życie trenerów. Także też system do wideoanalizy, który teraz wyposażymy także trenerów kadry śląskich, tutaj młodzieżowych roczników. Także to też na pewno dla nas nowe doświadczenie, żeby zbierać ten feedback także tutaj z tego śląskiego regionu. No, obserwujemy ten proces gdzieś tam zrozumienia i zrozumienia potrzeby korzystania z takich systemów, tak jak na przykładzie ProTrainUpa 10 lat temu, tak teraz też widzimy, jak ważne jest wykorzystywanie narzędzi do wideoanalizy, czyli LiveTag Pro, który coraz szerszym echem tutaj roznosi się w Polsce, ale już nie tylko. Także zdecydowanie tak. Dzisiaj narzędzie IT to takie podstawowe narzędzie każdego trenera. Każdy dzień to dziesiątki telefonów, dziesiątki maili z dobrymi pomysłami na usprawnienie tego systemu, bo tak jak zawsze powtarzamy, my nie tworzymy systemu dla siebie, tylko tworzymy system dla trenerów, dla analityków, dla rodziców, dla zawodników, więc tak, daje to ogromną, ogromną frajdę, ale też no, jest to ogromna odpowiedzialność, bo trenerzy liczą na nas, liczą na nasze narzędzia, opierają o nie swoją codzienną pracę, także jest to na pewno motywujące.
Mamy wszędzie przyjaciół i wszyscy służą dobrą radą i naprawdę jesteśmy jedną wielką piłkarską rodziną.
Naszym klubem pamiętali, że tu jest podziękowania Śląskiego Piłki Nożnej, że to wszystko po prostu pamiętamy i dziękujemy.